Co jest? O, witam, nie zauważyłem was. Chciałem zmontować nowego thicca, ale brakuje mi sprzętu. Trzeba jakoś na to poradzić. O, nowy sprzęt od SteelSeries. A co takiego tutaj mamy? Chciałbym wam przedstawić klawiaturę Apex 9 Mini, z której dzięki SteelSeries korzystam. I serdecznie polecam, jeśli wasza aktualna klawiatura zajmuje za dużo miejsca i stawia się na minimalizm, tak jak ja, to ona jest dla was idealna. Jest mechaniczna, posiada szybkie switche Omnipoint 2.0, które po lekkim dotknięciu dadzą wam najszybszy czas reakcji w grach. Oczywiście możecie dostosować sobie siłę nacisku do trybu, który najwygodniej wam odpowiada, pełna swoboda, no i pełny komfort na biurku. Ale to nie wszystko. Chciałbym wam przedstawić słuchawki bezprzewodowe Arctis Nova 7, czyli następcę poprzednich Arctisów z nowej generacji słuchawek. Jest ich parę modeli, z czego ja wybrałem bezprzewodowe i jestem pozytywnie zaskoczony z jakości i długości trzymania baterii po naładowaniu. Dodatkowo zasięg jest dobry i przy odejściu od komputera jestem w stanie sobie gotować w kuchni i słuchać podcastów bądź muzyki. No i wysuwany mikrofon w połączeniu z Discordem, który sam daje certyfikat na jakość dźwięku w rozmowie, można bez plątania się w kabel wstać od komputera i dalej rozmawiać ze znajomymi. Zapraszam Was do sprawdzenia promocji, bo od 18 listopada do końca roku w sklepach Euro, x-kom, Media Expert oraz Komputronik pojawi się nowa cena na słuchawki Arctis Nova 1 i Arctis Nova 3. Przy zakupie tych słuchawek otrzymacie w zestawie myszkę Prime Mini za jedyną złotówkę, więc możecie odświeżyć swoje stanowisko w przystępnej cenie. Polecam też sprawdzić inne produkty od SteelSeries, bo to porządna marka. Wszelkie potrzebne informacje znajdziecie w linku w opisie filmu, a ja dziękuję za uwagę. Widziałeś?
Aniołka.
Włosy na bambus.
Tego? Kocham ciebie.
<laughs>
O, Ewa, to już nie kwiaty, patrz, kurwa, jak wyszła na to, zobacz.
Ale ją pierdolnął piorun, stary. Co on wózki dla dzieci sprzedaje? Kupiłbym, ale czekaj, czy się zmieści do środka. Jak się sprawdzi, czy zmieści się do środka, ile można przemycić w środku, tam na dole, to kupuję. Wejdzie pan do środka, to biorę 4 na przemyt CMC. Co tam wąsaczy, jak tam piątunia? Bardzo dobrze. Nie mam dalej wózka. Znaczy kurwa, nie mam dalej prawa jazdy. Pierdoli mi się w głowie.
Plecy.
Ile hodowałem takie wąsa?
Mam zakwasy na plecach, mam na trycepsie.
3-4 tygodnie to jest chyba już?
Tricepsie. Mam zakwasy na klacie, cała jestem zakwaszona.
No 3, no nie cały miesiąc będzie.
139 osób! Oh my god, w ogóle, co jest?
To stanik czy bluzka? To stanik. Nie, bluzka, bez stanika.
Żebyś się nie... Bo X.
Bo się pytam się o tych mężczyzn.
Stara babcia szuka chuja dla siebie. Jest jakiś chętny? Na co się? Stary mamuśki w twojej okolicy. Już teraz. Wyobraź sobie, że jakiś starszy pan w jej wieku, tydzień temu, dobra miesiąc, może rok temu, na tym łóżku zapinał ją.
Czemu ja sobie to wyobraziłem?
Mam ci pomóc. <laughs> Pomóc w czym? W wyglądaniu normalnie czy co? Jakby mój wygląd mi w żaden sposób nie szkodzi, szczerze mówiąc. I ja też się nie denerwuję jakoś specjalnie, tylko po prostu... No czasami jednak denerwuje mnie ludzka głupota, nie powiem, że nie. No ciężko tak.
Mnie też.
Jak się robi live'y, jak w ogóle się pokazuje jakoś w internecie.
Wygląda jak skin z Fortnite.
W sensie to dobra, no pierdolę trochę teraz, to nie jest w ogóle ciężkie, jakby ja mam w to wyjebane, ale takie żmudne po prostu jest to odpowiadanie na te pytania i jakieś uwagi na temat mojego wyglądu. Bo ile można, no kurwa. Poza tym pomóc. Ja sobie sama świetnie pomogę.
<laughs> Ksio to za Pokémon?
Pali mi się kadzidło.
А ты шо за покемон?
Parkisa.
Jakie plany na wieczór?
Bubu!
Ślicznego masz synka. To jest moja córka. Córka moja. Nie synek. Córka, córka. Jakie masz plany na wieczór? Nie mam planów żadnych.
Ile ona może mieć lat?
Czekam na mojego narzeczonego.
Może nakarmi dzieciaka? Nie no, bez karmienia piersią.
Dupka!
Przesada. I jeszcze na YouTubie dostanę bana. A dziecko zrobi jakieś salto dla widza czy coś?
Witam, dzień dobry.
To są żarty! Taki humor mam.
Dzień dobry.
Nie każdy musi zrozumieć mój humor.
Dzień dobry.
Kotek!
Oczywiście na czacie, gdy ja na to nie reaguję, ponieważ
Kotek!
prawdopodobnie ktoś inny zareaguje i będę miał wizualizację na innym koncie.
Taki fajny kotek. Kotek!
Ale tak to wygląda Dexter.
Kotek! Pokazuj się.
Była taka bajka Dexter, ale jak ona się nazywała?
No pokaż oczy.
Ona się nazywała, nie pamiętam, ale to była dobra bajka. W ogóle kiedyś były dobre bajki na Cartoon Network.
Ty nie śpi.
Wiele osób się ze mną pewnie nie zgodzi, a wiele Cartoon Network kiedyś miał dobre bajki, a teraz gorsze.
Obudź się. Umiesz strzelać z kota? Tak, podpinam do niego normalnie M4, tak, w postalu i nakurwiam.
Szczególnie to widać po
Thanks.
Sprowadzać zakłaki do parteru. A jakbym ciebie zobaczyła, to bym też zakłaki ciebie sprowadziła do parteru i byś dostała po takim ryju, żeby cię kurwa facet w chacie nie poznał.
Zoran. 5 złotych.
Dzięki
Do
Bo sobie na to
Zoran.
ego masz tego wąsa.
zasłużyliście, rozumiecie?
Dawno Zorana nie widziałem. Dzięki Zoran.
Zasłużyliście sobie na to, żeby być tak skopanym w życiu, żebyście więcej tej głupiej, pierdolonej, jebanej gęby nie otwierali.
Jak Lewandowski! Kopa! Suce na mordę. Znaczy co?
A jak tego nie rozumiesz, to wypierdalaj stąd. Jak tego nie rozumiesz, to wypierdalaj stąd.
O ty kurwo!
Proste.
Znalazłem przeciwnika do wyzywania się. Jestem w szoku, jak można się tak zachowywać. Normalnie.
Jeszcze mi piszą sieja, siema. A może zamiast tego siema, może byś zrobił chociaż jeden filmik na TikToku. Co, nie stać cię? Mi filmik zajmuje 15 sekund.
Co?
Mi filmik zajmuje 15 sekund. No to po co tu jesteś, guma do żucia? To po chuj tu przychodzisz. Jak uważasz, że ja nienawiść sieję, to wy jesteście dnami społecznymi. Same lewe konta. Patrzcie, ile lewych kont, o.
O ty kurwo.
Krzychu kumpel.
Sprawdź stan konta bankowego.
Co kurwa, nie stać was na jeden filmik na TikToku, to po chuj zakładać TikToka.
Sprawdź stan konta bankowego i
50 złotych dostałem!
No to wypierdalaj guma do życia, to po chuj tu przychodzisz.
Dziękuję, Krzychu kumpel.
Że aż oklaski, poczekaj.
O. Będziemy pić alkohol.
Patologia, ćpuny, alkoholicy i kurwiarze. Zobaczcie, i dziecioki kurwa z patologicznych rodzin. To wy jesteście, bo nawet pisać nie potraficie. Szkoły specjalnej nawet nie skończyliście, ani
Manuelka, umyj włosy, bo ci się wybieliło od tej spermy. Sprawdźmy Manuelka. Szalona, zmysłowa, uśmiechnięta, kochająca taniec, psy i dzieci.
Bardzo chętnie z tobą pójdę. I zapłacisz mi jeszcze 10 tysięcy odszkodowania za to.
Dziękuję za 100 złotych, Zoran!
No.
Nie było dawno dobrze
Strasznie wkurwiająca
Chociaż zresztą po
wydymana?
jest ta typiarka, widać, że nie była dawno dobrze wydymana.
każdym moim live'ie widać.
Czyli wnioskujesz, że baba bez bolca dostaje pierdolca? Może miała tutaj jakiegoś bolca wcześniej. Albo bolcują ją co tydzień w klubach, bo tak chodzi sobie i jest wolna po prostu. Nie wchodzi w związki, ale wchodzą w nią członki. Cześć, bazę. Otwartość. To jest XXI wiek.
Przez ogromny hejt w internecie albo w szkole, bo jest bardzo dużo hejtu w szkole i bardzo dużo dzieci jest pobitych, skopanych, upokarzanych psychicznie każdego dnia, to jak twoje dziecko popełni samobójstwo, to jedna z drugą krową będzie
Gówno prawda. Jestem żywym przykładem, że byłem obrażany w szkole, wyzywany, nawet dochodziło do bujek, niektóre przegrywałem, ale dalej żyję. Więc co mówisz, kurwa, że ludzie się tak łatwo poddają?
samo hejtowane jak ja, od małego, bo ja jestem od małego hejtowana.
Nie wkładaj wszystkich do jednego wora. I dalej się nie zrobiła, to jest ten...
To co kurwa? Jak popełni ktoś samobójstwo i zobacz, ja nie popełniłam samobójstwa.
Żyje dalej. No właśnie, czyli nic się nie stało.
A 30 lat jestem hejtowana, od małego, bo od małego byłam śliczną, mądrą dziewczynką. Upokarzano mnie w szkole, dobijano mnie w szkole, znęcano się psychicznie. Więc co kurwa?
Manuelka...
Jak twój syn albo twoja córka pójdzie i będzie upokarzana, to co? Też będziesz się tak kurwa szmato śmiała? Też będziesz się tak szmato śmiała?
Tak! <laughs>
Jak twoje dziecko popełni samobójstwo, kurwo? Więc jebnij się kurwa w łeb, idiotko!
Oj, chyba papa poleciało. Ta! Baner! Łatwo, 1-0! Widzisz, na TikToku takich rzeczy nie można mówić. Esa.
Co od ciebie zależy? Bieguj bardziej.
Kurwa. <laughs>
Im więcej jest partii, tym więcej jest podziałów.
A teraz o polityce.
Im więcej jest podziałów, tym większe prawdopodobieństwo, że ludzie się ze sobą nie dogadają.
<laughs> Prosto.
Proste.
To jest prawda z tego, co ja widziałam, że... Kurczę, zapomniałam, że dwóch
Dziękuję za 500 złotych!
piłkarzy Arabii Saudyjskiej losów nazwę pamiętam.
W sumie razem! Dziękuję! Dziękuję!
Zoran.
Dzięki za gifciki.
420 zł.
Hejka, hejka.
Masz ty na jakiś dobrego blanta.
Dziękuję, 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 kurwa, dziękuję. Kaczuszki dawaj. Turu, tu, tu, tut, tut, tut. Kurwa, to nie są kaczuszki, co to jest?
Tara, ta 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 ta. Kurwa, nie znam tego, co to jest? Brzmi jak jakiś disco, ale nie, szlagier jakiś. Nie znam ich, chuj, pierdolę.
No siema.
Sportowej sekcji?
No, siema.
Tak, sportowej, tylko ja to ja na
Idę Katarzynę zaatakować.
Pozdrawiam i życzę zdrówka.
Przecież to same kobiety streamują, gdzie są mężczyźni? O.
Się uśmiałem, bo nie znałem tego. Ściszę trochę. Oglądałem filmik na TikToku, dziewczyna nagrała. Piąteczek, dzień lizania piteczek, kurwa. <laughs> Ale mnie rozbawiła.
A ten humor.
Siemanko, Czarek, siemanko, siemanko, Czarek. Siemandero, czy siemanko, czy siema, czy się nie ma.
Zegar w łapie. Ej, bo mi demonetyzację da, w sensie nie mogę muzyki puszczać. Ale sprzęt ma profesjonalne oświetlenie, widać profesjonalną lampę w oczach. Ja nie mam.
Się z wami na live.
Ja miałem tutaj lampę, ale ta lampa została przeniesiona. Statyw z mikrofonem. Jak w kinie. Ty, mogłem pracować jako ten z mikrofonem od nagłośnienia.
Jedziesz
Zajebiście bym pracował.
Znaczy nie na basen, ale zamiast basenu.
Nie wiem, dobra ręka mi wymięka.
Ej, kupicie mi drwala?
No napierdala już powoli. Za długo.
Czego?
Nie, boli, nie. Dobra, nie.
Sam.
Trzymaj tak 5 minut, właśnie pojebane to. Nie dałbym rady jednak.
Czego tu płaczesz? Hmm? Czego tu płakać? No i czego tu płakać? Wyłączyła ona?
Mama, nie wyłączaj.
Tak, baja będzie leciała.
Mama nie, Boże nie, nie wyłączaj baja.
Oni myślą, że ja dziecku pozwolę na głowę wejść. Że będzie mną pomiatał. Chuj jebany.
Do dziecka! Przy dziecku?
Debil. Są moje dzieci, ja wychowuję, a nie on. Boże, to za ludzie, ja pierdzielę. Masakra.
Do mopsu zadzwonić.
Ajaja. Dzięki, Anetko. No. Nie ma czego zazdrościć, możecie sobie same zrobić. Ja jestem najładniejsza. Aje. Cześć, Piotr. Adrian, dziękuję. Cześć.
Źle się tu czuję.
Zmywaczem sobie te paznokcie, bo oczywiście to nie będzie kolor jakiś taki wyniosły, aczkolwiek na różowo muszę. To będę takim właśnie, no właśnie będą kolory jakieś o, na czarno, jak Michał Szpak, o. Nie, ja bezbarwnym lubię, bo ja dlatego, że... A zresztą po co się tłumaczyć? I tak jesteś taki, jaki jesteś i tyle. Bo się ruszasz, bo się gdzieś tam podobasz komuś i tak dalej. Podobać się mogę, a czy podobać mi się może, ale nie, że...
Ty ze mną.
O panie! No to mi się podoba, to jest content. Brzegu!
27, Tobi.
27 lat i szkaluje papieża? Zajebiście. Pan! Nie, to było teraz idź.
Jest 3 rano. Jestem w gnieździe Żydów. Oni sprytnie zmienili kształty. Jeden wziął kształt małej, starej kobiety. Prawie nie widać rogów. Już raz próbują mnie truć. Te szczury są bardzo sprytne.
Chcę zwiedzić 1000 wysp, jak ten sos, nie ogranicza nic. Jak ten sos, dlatego robię kwit całą noc, dlatego robię kwit całą noc. Chcę zwiedzić 1000 wysp.